Ruiny zamku Windeck znajdują się na Schlossberg w powiecie Rhein-Sieg w Niemczech. Ponad 800-letnie ruiny zamku są wizytówką miejscowości Windeck w dolinie rzeki Sieg. Obiekt znajduje się na wysokości około 210 metrów nad poziomem morza i rozciąga się z niego wspaniały widok. Za inicjatorów założenia zamku uważani są landgrafowie Turyngii. Pierwsza wzmianka pochodzi z 1174 roku. Wtedy zamek został przekazany hrabiom Berg w Lenno. W 1267 roku udało im się wreszcie zakupić sąsiedni zamek Alt-Windeck, dzięki czemu mieli dwie ważne bazy w środkowym biegu rzeki Sieg. Od połowy XIII wieku zamek stanowił centrum administracyjne na tym terytorium hrabiów, a od końca XIV wieku książąt Berg. Zamek pełnił funkcję bazy wojskowej i ważny zamek graniczny księstwa Berg przeciwko konkurencyjnego terytorium hrabiów Sayn. W XV i XVI wieku zamek był często używany jako zastaw. W czasie wojny trzydziestoletniej zamek był wielokrotnie zdobywany i okupowany przez wojska wroga. W 1646 roku zniszczyły go wojska szwedzkie. Ostatecznego zniszczenia kompleksu dokonały w 1672 roku wojska francuskie. Od tego momentu mieszkańcy okolicznych wiosek traktowały zamek jako źródło zaopatrzenia w kamień i materiały budowlane. Starosta powiatu Waldbröl Oskar Danzier w 1852 roku nabył ruiny od pruskiej administracji i kazał wybudować dworek w południowo-wschodniej części głównego obszaru zamkowego. Po przejściu posiadłości w ręce rodziny Caminetzi dwór został rozbudowany. Natomiast w czasie II wojny światowej 1 kwietnia 1945 roku dzieła zniszczenia dokonał amerykański ogień artyleryjski.